A bracia ojca Maksymiliana w Niepokalanowie, zasmuceni i osamotnieni aresztowaniem swego przełożonego, nauczyciela i mistrza, a pałający do niego niezmierną miłością, zaraz zebrali się i wystosowali pismo do władz niemieckich, że 20 ich gotowych jest natychmiast w ręce tychże władz się wydać i najgorsze prześladowania znosić, byleby tylko ojciec Maksymilian z towarzyszami zwolnieni zostali. Ale Niemcy tę ich gotowość ofiary tylko wyśmiali. Ojcu Maksymilianowi habit zakonny kazali oddać i tak go z innymi więźniami zrównali.
Ojciec Maksymilian tymczasem potajemnie pełnił wśród współwięźniów służbę Bożą. Spowiadał, pocieszał, pouczał, a nawet komunię świętą przemyconą za kraty rozdawał. Było bowiem w więzieniu na Pawiaku wielu strażników Polaków, którzy służyli tam od lat, jeszcze przed nastaniem rządów niemieckich, i oni to właśnie, starając się ulżyć doli swych rodaków, to wiadomości, to jedzenie, to wreszcie i tę najdroższą strawę duchową za kraty przemycali. Na ślad ten Niemcy wpadli, kilkudziesięciu strażników uwięzili i wielu z nich rozstrzelali. Ojciec Maksymilian, z dawna gruźlik, w zaduchu i głodzie więziennym dostał zapalenia płuc i do izby chorych został oddany, gdzie nadal niósł pociechę współtowarzyszom niedoli.
Po 3 miesiącach i 11 dniach od uwięzienia, 28 maja 1941 roku, Maksymilian Kolbe wraz z 304 innymi więźniami został zaprowadzony na warszawski dworzec kolejowy, wsadzony do bydlęcego wagonu i przewieziony do obozu koncentracyjnego Auschwitz pod miastem Oświęcimiem. A był ten obóz przeznaczony do wyniszczania Polaków wszelkich stanów, a przede wszystkim tych, którzy ducha narodu podtrzymywali. Panowały w obozie tym żałosne warunki, jak to głód, brud, zarazy i praca ponad siły, a do tego znęcanie się i bicie, torturowanie i zabijanie wedle woli i fantazji niemieckich oficerów oraz dozorców zwanych kapo. A byli to niemieccy kryminaliści, mordercy, sadyści, zboczeńcy, specjalnie tam sprowadzeni z Niemiec do nadzoru i męczenia więźniów, którzy to więźniowie byli zamęczani w czasie pracy, wybierani na tortury, na rozstrzelanie lub w powieszenie, na zagłodzenie. I pociąg stanął! Esesmani i dozorcy kazali więźniom wychodzić z wagonów, bijąc ich i kopiąc. Zaraz pognali ich ku bramie obozowej z napisem Arbeit macht frei, praca czyni wolnym, a był to napis szyderczy, bowiem praca w Auschwitz prowadziła nie do wolności, ale do śmierci. Potem wepchnęli więźniów do tak przez nich nazywanej łaźni, a był to brudny barak, gdzie kazali im rozebrać się do naga i oddać swoje rzeczy i buty.
A potem przepędzili ich pod kranami lodowatej wody i kazali ubierać się pośpiesznie w leżące tam na podłodze poplamione krwią ubrania więzienne zdarte z poprzednio zabitych i nakładać buty na drewnianej podeszwie albo chodaki. Zapisali ich wszystkich do ksiąg obozowych, dając każdemu numer, który miał od tej chwili być jedynym imieniem i nazwiskiem więźnia, to jest po niemiecku Häftlinga. I tak stanął ojciec Maksymilian Kolbe w szaro-niebieskim obozowym pasiaku z czerwonym trójkątem naszytym na piersi, na którym było P, politisch, więzień polityczny oraz numer 1, 6, 6, 7, 0, 16 670. Do całego transportu przemówił Lagerführer, to jest komendant Hauptsturmführer Karl Fritsch, członek Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotniczej Niemiec numer 261135 i członek Schutzstaffel, to jest sił zbrojnych tejże partii zwanych SS, numer 7287.
Ja nicht in ein Sanatorium gekommen, sondern in ein deutsches Konzentrationslager.
Wy przyjechaliście tutaj nie do sanatorium, ale do niemieckiego obozu koncentracyjnego.
Und hier gibt nur einen einzigen Ausgang durch den Schornstein des Krematoriums.
Stąd jest tylko jedno wejście. Przez komin krematorium.
Und wenn jemand nicht gefällt, kann er sofort an den Feldrand gehen, der hier unter Hochspannung.
A jeżeli się komuś nie podoba, może natychmiast iść na grunt Które jest pod napięciem.
Die von euch, die Juden sind, haben das Recht, nicht länger als 2 Wochen zu leben.
Ci z was, którzy są Żydami, mają prawo żyć 2 tygodnie.
Die Priester können einen Monat leben.
Księża 1 miesiąc, reszta 3 miesiące.
Der Rest 3 Monate.
A ojciec Maksymilian modlił się cały czas i za ofiary, i za katów. Zaraz potem wszystkich nowo przywiezionych dozorcy zapędzili do bloku numer 17, gdzie spali oni stłoczeni na betonowej podłodze, na cienko rozrzuconej słomie, która już po kilku nocach zamieniła się w brudną sieczkę. Dokuczały roje much i wszy. Zapierał dech straszny fetor. Rano dawali im tylko coś do picia, kawę niby zbożową lub herbatę z jakichś ziół. W południe więźniowie dostawali miskę wodnistej zupy zwanej awo, w której pływały czasem małe kawałki ziemniaków czy brukwi, kilka ziarenek kaszy czy zlepionej mąki. Wieczorem zaś jedną pajdę gliniastego chleba, czasem z jakimś dodatkiem, częściej bez niczego.
Zaraz na trzeci dzień do bloku ojca Maksymiliana przyszedł morderca Lagerführer Fritsch i rozkazał na apelu porannym: Klechy, wystąp! Za mną marsz! I wystąpili księża. A było ich w tej grupie kilkunastu. I powiódł ich Lagerführer do komanda, to jest grupy roboczej zwanej Babice, od nazwy wioski, w której to komando pracowało. A był tam kapo znany z okrucieństwa, niejaki Krot. I powiedział do niego Lagerführer: Ty, Krot, masz tu oddział Schweinerische Pfaffen, co się tłumaczy świńskich klechów, to darmozjady, pasożyty, lenie. Naucz ich, jak się pracuje. A Krot ze złym uśmiechem na twarzy odpowiedział: Już ja się nimi dobrze zaopiekuję, Herr Lagerführer.
I odszedł Lagerführer. A kapo Krot powiódł komando na łąki wsi Babice, około 4 kilometry od Auschwitz. I tam kazał im budować ogrodzenie pastwiska dla bydła. Musieli nosić słupy, belki, gałęzie z odległego o pół kilometra lasu, cały czas biegiem, do czego zmuszał ich kapo przekleństwami, biciem i kopaniem, wciąż rycząc: biegiem! Laufschritt! Laufschritt!
Szczególnie uwziął się na ojca Maksymiliana, którego obciążył ładunkiem ponad siły i ojciec pod jego ciężarem upadł. Wtedy kapo doskoczył do niego, wołając:
Wstawaj, ty psi, ty durny zjado, ty psie parszywy, ty polska świnio, ty durny klecho, ja ci pokażę, jak się pracuje.
I bił go biczem i pałką, i kopał w brzuch i głowę. Gdy zaś ojciec niósł to wszystko mężnie, patrząc łagodnie na oprawcę, ten wpadł w szał. Przewrócił go i kazał innemu więźniowi wymierzyć ojcu 50 uderzeń kijem, co ojciec przyjął, nie wydawszy jęku, a gdy bicie się skończyło, już się nie ruszał. Kapo narzucił na niego kilka gałęzi, myśląc, że nie żyje.